B I K to firma z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w analizie danych i budowie rozwiązań technologicznych dla sektora finansowego. Zależy nam na napędzaniu rozwoju innowacji. Stąd idea programu B I K Hub, czyli piaskownicy technologicznej. To profesjonalna przestrzeń badawcza do weryfikacji innowacyjnych rozwiązań. W ramach pierwszej inicjatywy uruchomiliśmy platformę B I K Open A P I. To unikalny zbiór danych udostępniany szerokiemu gronu odbiorców.
Platformę B I K Open A P I adresujemy do wszystkich innowacyjnych podmiotów. Udostępniamy ją bezpłatnie dla szerokiego grona odbiorców, również spoza sektora finansowego. Oferujemy ponad siedemset typów danych. W jednym miejscu zgeolokalizowaliśmy i zintegrowaliśmy dane z podmiotów zajmujących się nieruchomościami, finansami, data science, badaniami marketingowymi. Udostępniamy również dane statystyczne z bazy B I K. Dodatkowo oferujemy wsparcie ekspertów B I K oraz naszych partnerów Microsoft, Szkoły Głównej Handlowej i Fundacji FinTech Poland. Załóżmy, że chcę otworzyć sklep sportowy. Dzięki platformie B I K Open A P I mogę sprawdzić, czy dana lokalizacja jest relatywnie gęsto zaludniona, do tego, że zamieszkują ją osoby zainteresowane sportem, dbające o zdrowie i również wydające ponadprzeciętne kwoty na kwestie związane ze sportem. Mogę również sprawdzić, czy w danej lokalizacji istnieje już sklep sportowy, ewentualnie, jeżeli go tam nie ma, dowiemy się, w jakiej odległości znajduje się najbliższy. W pilotażu biorą udział zarówno małe fintechy oraz duże organizacje, na przykład banki komercyjne.
W B I K Hub jest już miejsce na kolejne inicjatywy związane z integracją danych, ale też wykorzystaniem technologii, na przykład blockchain czy biometrii behawioralnej. Pilotażowy etap B I K Open A P I wejdzie w fazę komercjalizacji. Zakres platformy rozszerzymy o kolejne aglomeracje miejskie w Polsce.